Hej wszystkim!
Hej wszystkim!
Witajcie na kanale marivo w nowym odcinku. Mamy dzisiaj specjalny projekt, który chcieliśmy już zbudować rok temu. Będzie to naprawdę bardzo rozbudowany projekt. Uda nam się go zrobić czy nie?
Uda się, Mikołaj, czy nie?
Da się.
Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to zostawiam łapeczkę w górę, dajcie znać w komentarzu, jaki challenge mamy zrobić następnym razem i dzisiaj dowiecie się, co było w tych ogromnych pudłach, które Mikołaj przewoził tą ciężarówką. A teraz słuchajcie, zabieramy się do pracy, bo mamy już południe i przed nocą musimy zdążyć to zrobić, a będzie ciężko, będzie ciężko.
Ciężko.
Ale tu nie ma nie tutaj ciężarówce.
To wskakuj do ciężarówki. To zaraz Mikołaj będzie.
To ty jesteś w ciężarówce.
To jest twój nowy chomek dom. A do dzisiejszego filmu będziemy potrzebować dwóch pojazdów Mikołaja. Czyli samochód terenowy z przyczepką i ciężarówka, bo będzie aż tyle przewożenia, bo budowniczy zawsze da radę. Wow! Na milimetr przejechał. Te kartony tutaj czekały, dopóki ich nie otworzymy.
Od jesieni.
Jesteś na to gotowy, czy nie?
Dzisiaj stał się cud.
Ja odchodzę.
Odchodzę z Mikołajem na nodze. O, jaki ciężki!
Dasz radę, jesteś Hulk? O! Wstawiamy pierwszy karton. Perfekto! Ile się kartonów zmieści?
Jeden.
Jak sądzicie?
To będzie bardzo gruba akcja.
Uwaga, pakuję.
O, nie wiem, czy ten dach się nie zarwie.
Musi tak być. Żenia, dawaj, skakuj do środka. Odpalaj auto.
Uciekaj, mama, bo cię rozjedzie.
Tu na razie ściernisko, ale będzie San Francisco. <laughs> Ja ściągam.
Ja.
A Mikołaj wyciąga. Wow, wow, wow.
Trzeba się nadźwigać. To nie było śmieszne.
To nie było śmieszne. Było.
I koniec.
Jakie
To był nasz challenge. Nie żartuję.
Jest, koniec. Idziemy do domu.
Teraz jedziemy po kolejnym, ponieważ tutaj muszą się znaleźć wszystkie kartony.
No to trochę dużo.
To jest trochę dużo.
<laughs> Dużo przewożenia. Przydałaby się jakaś pomoc. Mogłabyś zadzwonić po jakichś pomocników. Tit, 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 tit.
Emilia? Potrzeba nam twoja pomoc.
I to wszystko musi zniknąć na dwór.
To się dopiero nazywa ekspresowa dostawa.
Pojechałem.
No i
Mikołaj zaparkował ciężarówkę w kartonach.
Ja nie wiem. Kartony są, ale to nie wszystko. Zanim wam pokażemy, co jest w środku, to najpierw musimy postawić ogromną konstrukcję. Wszystko tutaj przenieść i później spróbujemy to złożyć, bo nawet nie wiemy, czy nam się uda. Albo będzie fail, albo będzie zwycięstwo. Coś kombinuję.
O, Mikołaj coś kombinuje.
Coś kombinuję, nie wiem, co kombinuję.
Co ty tam kombinujesz? O, patrz, pcha ciężarówkę, Pudzian.
Ktoś mi się tutaj chowa za kartonami. Co mi się chowa za tymi kartonami? Mały łobuziaku, zaraz cię znajdę. Kolejne ramy, bo budujemy taką większą konstrukcję, więc zaraz ją postawimy. Więc zobaczymy, czy będzie na tyle trwała, żeby tam wejść. Najpierw musimy zbudować konstrukcję, czyli mamy takie dwa... O, nogi od regałów. To by było piętro, tak? Teraz, Mikołaj, ładujemy ci deski. 1.
Dwa.
Wszystkich 5.
Tato, jeden!
Pięknie, Mikołaj, pięknie.
A teraz nadeszła ta chwila, już dzieciaki tutaj mi rozrabiają przy kartonach. Czego dzisiaj będziemy budować? Ponieważ będziemy tworzyć ogromny domek. Domek będziemy budować z ogromniastych, kolorowych klocków.
Nie ma fioletowego.
One są klocki giganty.
Tam niebieskie. Żółte nie ma pomarańczowe.
Różnokolorowe. Będą takie ogromne klocki i z tego musimy wybudować dom. Chciałabym jeszcze, żeby ten dom miał basen i ogródek i garaż.
Ej!
Uda się?
I słonia ze złota.
Czyli jakie bierzecie kolory? Niebieskie i żółte, a Emilia czerwone i zielone.
Koloru arbuza.
Okay. Dzięki Ci bardzo!
Mam jeszcze moją mizę z mini arbuzików.
A teraz budujemy pierwszą warstwę.
Fundament.
Konstrukcja nam się buduje, ale już się robi kolorowo. Tutaj teraz powstaje okienko.
Jeden.
Ale Mikołaj, zobacz, już prawie jest mur wyższy od ciebie. Gorzej Mariusz wyżej, będzie trzeba z drabinki to robić. Wejście.
Jeden.
Praca w re. Ale już jest duży ten domek. Mikołaj, jak tam w środku jest? Fajnie?
Tak.
Dzieciaki już w środku, a to są Mikołaja schodki.
Nie, nie, Mikołaj, z tych małych.
Proszę Państwa, jak tam idą prace budowlane? Od 1 do 10. Pierwsze piętro mamy skończone.
I można patrzeć na...
<laughs> Tutaj idzie projekt basenu, nawet są schodki już do basenu. Taka trochę gorsze zadanie, ponieważ musimy teraz budować tą górę. Więc muszę tutaj zaraz się wdreptać.
Taśma jest zaklejona. Tu jest okno, no i można widzieć basen.
To będzie test, czy w ogóle te piętro wytrzyma. Więc muszę tam wejść. Pierwsza próba wejścia na domek.
Tylko to przetestuj, czy to tam stabilne jest, bo wiesz.
Super!
I tak.
A teraz mogę budować. Chyba jeszcze chwila, nie? I będzie połowa wiązania.
Tu jest garaż.
Jeszcze ogródek jest z pomidorami.
Jeszcze ogródek będzie. A takiego czegoś jeszcze nie było.
Mikołaj, potrzebujemy klocków, bo już się skończyły.
Klocki, bo mi się skończyły klocki, halo!
Mama potrzebuje dostawę klocków. Jedziemy do fabryki po klocki, bo zabrakło towaru.
Jedziemy po klocki.
Dostawa. Wow! Ale ładne niebo.
Chyba trochę wyższa by się przydała drabinka, tak o 2 stopnie.
Klocki!
Wow! Aż ściana się przewaliła. Żarcie przyjechało.
Pizza przyjechała.
Tu wiatr się zrywa i chmura na horyzoncie.
Mam nadzieję, że nie będzie padać, ale zobaczcie, już jak wysoko budowa. Mam nawet okno.
I ta chmura tam. No nieciekawie to wygląda.
Jest jeden problem, bo są chmury na horyzoncie, a ja nie mam dachu.
Iwona, już się prawie nie widać.
No, zbliżam się powoli do końca. Chciałabym zrobić coś takiego, że tutaj po prostu zrobię taką wieżyczkę. Ale widzę, że wasz garaż też idzie do przodu. Ładnie. Bo ja już swoje zrobiłam.
A wy co? Obijacie się.
Możesz jeszcze próbować dach zrobić, jak chcesz.
Nie, nie zrobię.
No to z drugiej strony te. No, <laughs> przyjdzie wiatr i będzie bęc leżeć na dole.
Jak przyjdzie wiatr.
Chyba że to posklejamy taśmą.
Zbudowałam ostatnie piętro, nawet mam małą piramidkę, a teraz muszę zejść, żeby resztę dokończyć. Ale jest super, nie? Jest sztosik. To nie patrz tam na dach, na dach to już mi nie starczyło klocków.
Dziurę masz w dachu.
Nie no, nie, ja wam Idzie ostatni transport kartonów.
Na dach już kasy nie starczyło.
No to ale jest...
Zbudowałam już domek. Hurra! Udało się jeszcze przed deszczem. A tutaj mam nawet taką fajną piramidkę. Drabinkę mi oddaj, bo nie zejdę teraz.
Hej, kartoniku.
Ja!
A! O.
A to nie, to idzie za potwór, zobacz. Nie, to za potwór. Nie.
Zaczęliśmy konstrukcję dachu. Trzymaj dach, Iwona, bo się wali.
Trzymam. Nie no.
Zawali się. Musimy to inaczej wymyślić. Wypadek się stał. Jedna ze ścian nam się wywaliła. Tata mówi, uciekaj, bo się ściana przewraca i teraz musimy odbudować ścianę. Powiedz, że się domek zawalił, ja tu będę czekał i zobaczymy, jaka będzie mamy reakcja. Powiedz, zobaczymy, jak mama zareaguje, jak tu przybiegnie. Idzie mama.
Co się zawaliło? Nie!
Ściana się zawaliła.
Co wy zrobiliście? No ja na chwilę, tylko nawet was zostawić chwilę nie można.
Mamo,
Teraz trzeba odbudowywać.
Tak.
ci na ucho.
Ej, ty nie skarż na mnie.
Mama, powiem ci na ucho.
No.
Tata, sercu te klocki potem zapalił się świat.
Tata.
Ej, dlaczego na mnie naskarżyłeś?
Tata, no ty to zrobiłeś!
Ty skarżypy to mały. I co, garaż gotowy? Teraz robimy dach. Tutaj jest dach.
Stała się tragedia. Domek nam się rozsypał, ale Mariusz go szybko naprawił, bardzo szybko. Nie. Teraz szczyt robimy. No co to jest taki bałagan? To zaraz posprząta. Sprzątaj szybko. Mikołaj zrobił już 20. wersję tych schodków.
Domek się buduje, garaż się zbudował.
Jezu. A Mikołaj jeździ ciężarówką.
Mikołaj jeździ i przywozi klocki cały czas. Ale kozak.
Nikt takiego domku jeszcze nie zrobił. Są super.
No, Mikołaj pięknie schody zrobił.
Teraz trzeba, żeby zebrać cały bałagan. Wszędzie są klocki. Nie dość, że wybudowaliśmy taki ogromny domek.
A może z niebieskich klocków zrobimy wodę w basenie? Z takich. Dobrze. Pięknie. Ślicznie, Mikołaj.
Mikołaj, ty jesteś lepszym kierowcą ode mnie. Nie, ja bym tutaj nie zaparkowała. Naprawdę, jakbym miała zaparkować, bym tutaj nie zaparkowała tyłem.
Mama, tata tak mnie nauczył.
Ale teraz musisz wziąć ciężarówkę i pojechać, żeby wypełnić czymś basen. Przecież nie będziemy tego nosić.
Ej, mam coś w środku.
Co masz w środku?
Mama, to jest gazowana woda.
Co ty tutaj masz? Ty w ogóle pijesz gazowaną wodę?
A woda.
Nie!
On dla taty to przywiózł. Dostawa do sklepu.
To jest na taty, mamo.
O, jeszcze kolejna gazowana.
Jeszcze jednak, ale to jest w ogóle w karnistrze.
To nie jest gazowana.
A co to jest?
To jest czekolada.
To jest... Tak.
<laughs> Czekolady, ja.
Dużo czekolady. Mikołaj zrobił zapasy na rok. Dobra, trochę powypada.
<laughs> O, o. Wow!
Idealnie. <laughs>
Jeszcze ci zostały jakieś kulki.
Wow. Uwaga, Mikołaj, będziesz obsypany.
Wysypujemy.
Wow.
Ale masz fajnie. Wow! Masz dom z widokiem na basen. Ja wchodzę. Wow, ale świetnie tu.
Rozwalasz tutaj.
Szczerze, ja tutaj zostaję. Ja się stąd nie ruszam.
Klocki się wszystkie rozwaliły za tobą.
O! O nie!
Przecieka, basen przecieka.
Basen nam przecieka, Mikołaj!
Woda ucieka z basenu.
Basen nam przecieka! Trzeba szybko budować! Mamy dziurę w basenie! Są tutaj ukryte niespodzianki, więc musisz je znaleźć.
Tak.
I zobaczymy, czy ci się uda. <laughs> Szukaj, szukaj.
Zimno, ciepło.
Oj, ojej, jest, jest!
Nie, gorąco! Gorąco kuki lusowe. Kuki luz.
Otwieramy najnowszą serię Cookie Glitter Glam. Brokatowe!
No, będą mieć włosy brokatowe i na pewno będą super czadowe.
To w takim razie super czadowo otwieramy je.
<laughs>
6, czyli po dwie dla każdego. Otwierajcie sobie po dwie. A one są takie słodziutkie, fajne.
Otwieramy. Mama, już otwieramy. Mama już.
I w środku jest aż 5 niespodzianek.
Mama,
I jest też VIP doll, tak? W środku niespodzianeczki. Wow! O, ale ma Mikołaj różową! Ale ma super!
a ja mam taką.
Ja mam... O! Mam z dwukolorowymi włosami. One w ogóle mają zmienne buźki.
Ja mam z trzema. Trzy.
Jeszcze w drugim zawijasku. Akcesoria!
Otwieram z tyłu.
A to jest druga laleczka Mikołaja i to jest VIP. A jaki ma brokatowy aparat? Brokatową bluzeczką. Ale ma fajne okulary. Otwieramy kolejne.
Kolejna rozwałka.
O!
A, wystrzeliło.
Opa. Ale mam fajną! Zobaczcie, jakie ma fajne włosy! Piękna tęczowa.
Mama, gdzie jest łysy?
Ona jest jakaś żabka, ma złotą koronę i ma nawet złotą suknię.
Ej, pokaż.
No to jest jakaś gwiazda. Czary mary widzę parę pił <laughs> i wyskakuje z kapelusza. Może na dole? A może w garażu?
Zimno, zimno, zimno,
Nie ma?
Jeszcze nie ma. A może pod klockami?
zimno.
Gdzie tam na górze sądzisz, że będzie?
Gorąco tu na górze.
I co jest? Jest!
Jest. A ty jak będziesz
No.
Ale macie fajnie!
otwierać?
Halo, otwierajcie Kukilus.
To chyba.
Otwieramy drugie opakowanie Kukilus! Każdy sobie wybiera po dwie. Proszę bardzo.
Ja nie tutaj.
A ja biorę swoje i idę do domu.
Emil, wszyscy mają swój pokój.
Każdy ma swoje piętro.
Trafiłem, ma włosy białe i czarne. I jest brokatowy, jest czarny wujek.
O, myślę, że jak będą do nich dodatki, to będą fajnie wyglądać.
Mam ci, ale jest trochę niezadowolona. Pani ciasteczko. Pip, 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 pip.
Ona wygląda jak Cruella Demon. Ma takie podwójne włosy. To jest ciekawa.
Tato! Ej, mamo!
Mega kolorowa.
Mamo!
A Mikołaj znalazł najrzadszą laleczkę z rzadkim strojem dodatkowym i jest to jednorożec. A tutaj mamy wszystkie laleczki z tej kolekcji. A teraz jeszcze jedna rzecz, którą musimy zrobić. Piankowe puzzle kolorowe. No jak kolorowy domek, to i kolorowe puzzle. I one będą położone na ziemię, czyli będą na dywan. Uwaga, uwaga, wchodzę do domku. Jest okno na basen i jest okno do garażu.
Basen.
Taki fajny przewiew.
Jest okno do garażu.
Noc tutaj będzie bardzo przyjemna. Idealnie.
Idealnie?
Pasowało. Ale teraz wygodnie tutaj na tych krzesełkach. Super.
Tak się kończy kariera w telewizji. Układaniem płytek w domku z klocków.
Klocków piankowych. I
I ostatni. O, idealnie. Zobacz, Mikołaj, wpasowało się pięknie.
Ale...
Jeszcze na górze trzeba ułożyć.
tak, no
No fajnie. Ale jeszcze na tu.
Jeszcze na górze.
jeszcze na górze.
O, Mikołaj wskakuje.
Jeden.
O, ale tutaj masz ekstra. I domek mamy skończony, jest gotowy. Nawet mamy dywan w środku. Jeśli podobał Wam się domek, to zostawcie łapkę w górę. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa, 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 pa!